Wewnętrzny krytyk to taki głosik, który w różnych momentach życia mówi nam: nie umiesz tego, nie poradzisz sobie, ale jesteś głupia. Każdy ten głosik słyszy, tylko że w różnej głośności. I dzisiaj opowiem Ci, jakie są moje ulubione i sprawdzone sposoby na radzenie sobie z głosem mojego wewnętrznego krytyka. I uwaga, w tym odcinku będzie niespodzianka, bo za pomocą mojego głosu przeprowadzę Cię przez ćwiczenie wyobrażeniowe. Tego jeszcze u mnie nie było, więc koniecznie zostań do końca. Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i słuchasz właśnie sto pięćdziesiątego czwartego odcinka podcastu W zgodzie ze sobą. W rozmowach solo oraz z zaproszonymi gośćmi mówię o życiu w zgodzie ze sobą, działaniu ze spokojem, z satysfakcją, a jednocześnie o osiąganiu fajnych rzeczy, które są dla nas ważne. Jeśli słuchasz tego odcinka podcastu w Spotify, to będę wdzięczna za ocenę w formie wybranej liczby gwiazdek. Jeśli jesteś na iTunes, to możesz ocenić, dając temu podcastowi również wybraną liczbę gwiazdek oraz napisać kilka słów o podcaście. A jeśli jesteś na YouTubie, to będę wdzięczna za łapkę w górę pod tym filmem, kliknięcie guzika subskrybuj oraz komentarz pod tym filmem. I wszystkie te działania są dla mnie bardzo ważne, bezcenne i są formą takiego docenienia mojego zaangażowania w ten podcast, więc bardzo dziękuję. Na początku powiem oczywiście o książce. Dzisiaj polecam książkę, która, uwaga, jest takim trochę, jest taką zapowiedzią tego, co będzie w kolejnym odcinku podcastu za tydzień, bo polecam książkę napisaną przez Waltera Mischela, Test Marshmallow o pożytkach płynących z samokontroli. I to jest świetna książka właśnie o samokontroli, samodyscyplinie, o takiej umiejętności odraczania gratyfikacji, czyli odraczania czegoś, co jest przyjemne, co chcemy zrobić teraz, po to, żeby na przykład mieć zyski, korzyści w przyszłości. Uważam, że to jest bardzo ważna umiejętność. Będę o niej jeszcze mówić w nadchodzących tygodniach. Natomiast sama książka opisuje takim już, można powiedzieć, kultowy, kultowe badanie, kultowy test, właśnie test pianki marshmallow, który badał samokontrolę wśród dzieci oraz sprawdzał też, ten Walter Mischel <laughs> jako badacz sprawdzał, jak jak wyniki w tym teście przeprowadzonym za dzieciaka sprawdzają się, jeśli chodzi o taką predykcję tego, jak kształtuje się przyszłość tych dzieci pod kątem jakichś osiągnięć, pod kątem takiego procesu nauki, pod kątem na przykład dbania o zdrowie, czy odkładania na przykład pieniędzy na emeryturę, więc naprawdę świetna książka, warto ją przeczytać. Na okładce też jest polecajka od Daniela Kahnemana, <laughs> więc podwójna polecajka. Naprawdę ciekawa książka. Ona nie jest łatwa, uprzedzam, jest tam dużo badań, jest tam dużo takich informacji o tym, jak te badania były przeprowadzane, dużo takich korelacji zmiennych <laughs> i innych statystycznych informacji, ale są też oczywiście wnioski i ćwiczenia, które można stosować sam, samodzielnie, żeby tą samokontrolę, samodyscyplinę sobie budować, więc serdecznie polecam. W opisie odcinka oczywiście znajdziesz link.
A zanim przejdziemy do tematu, to ja jeszcze zapraszam Cię serdecznie na szkolenie, które odbędzie się właściwie, jeśli słuchasz tego odcinka w dniu premiery, to odbędzie się za równo dwa dni, bo trzydziestego pierwszego sierpnia o dwudziestej. Opowiem, jakie pięć nawyków cyfrowych spowodowały, że odzyskałam kilkanaście godzin czasu tygodniowo i przeznaczyłam je na to, co lubię robić, albo na pracę taką produktywną, albo na spędzanie czasu z bliskimi. Więc jeśli chcesz przestać kompulsywnie scrollować i odkleić się od smartfona, no to to szkolenie jest dla Ciebie obowiązkowe. Także zapiszesz się pod linkiem, który znajdziesz w opisie odcinka. A teraz przejdźmy do tematu. Dlaczego w ogóle poruszam temat wewnętrznego krytyka? Dlatego, że tak naprawdę często o tym piszecie, czy to w różnych ankietach, czy to w wiadomościach prywatnych. I pomyślałam, że to już jest ten moment, kiedy ja chcę ten temat poruszyć, dlatego że mnie również ten temat wewnętrznego krytyka dotyka i mam już takie wypracowane sposoby na radzenie sobie z tym krytykiem. Ale zanim przejdziemy do tych sposobów, których mam dzisiaj dla Ciebie pięć, to chcę Ci powiedzieć, że, że to jest też ważny temat, dlatego że każdy z nas taki głos wewnętrznego krytyka słyszy. I czemu tak się dzieje? Po prostu tak działa nasz mózg, mówiąc w skrócie. Otóż nasz mózg skupia się po prostu na negatywnych aspektach rzeczywistości i to jest taka jego ewolucyjna właściwość ukształtowana no dawno, dawno. <laughs> Więc zobaczmy na przykład, że w czasach prehistorycznych, no to jeśli na przykład uciekamy przed tygrysem, no to mózg skupia się tylko na tym, żeby uciec, żeby przetrwać. Nie skupia się na tym, że o, tutaj piękne drzewo mijamy po prawej stronie, a tutaj proszę zobaczymy, jak, jak ładnie promienie słońca wyglądają na naszej skórze. <laughs> Nie, po prostu nasz mózg skupi się najprawdopodobniej na tym, że o kurde, właśnie się potknęłam i że mogę zaraz zginąć. Bo, bo takim najważniejszą funkcją mózgu było to, żeby pomóc organizmowi przetrwać. No i to takie zwracanie baczniejszej uwagi na błędy, na jakieś takie negatywne aspekty rzeczywistości, negatywne aspekty świata, po prostu w nas zostało. I możesz nawet zobaczyć to na przykładzie opinii w internecie. Bardzo często bywa tak, że jeśli my zobaczymy pięćdziesiąt pozytywnych opinii na temat jakiegoś miejsca, produktu, sklepu, usługi, osoby, to trochę je tak olejemy, ale jeśli my zobaczymy jedną negatywną opinię, to bardzo możliwe, że skupimy się właśnie na tej. Albo jak zrobimy sobie jakąś, nie wiem, wystrzałową nową fryzurę, <laughs> po prostu nowy rok, nowa ja, zetniemy włosy o pięćdziesiąt centymetrów, no to wśród morza pozytywnych komentarzy i komplementów bardzo możliwe, że my zapamiętamy ten jeden negatywny komentarz. Mój przykład <laughs> jest taki, że pomimo, że dostaję bardzo, bardzo dużo pozytywnych wiadomości na temat podcastu, Instagrama, w ogóle mojej działalności, za co bardzo, bardzo dziękuję oczywiście, to pomimo tych wszystkich wiadomości, to ja i tak zapamiętam te negatywne. Na przykład jak ktoś mi na Instagramie napisał, że widać, że lubię pojeść.
<laughs> Abstrahując oczywiście od mojego stosunku do tego komentarza, na takim poziomie, można, można powiedzieć, racjonalnym, poznawczym, to, to mam gdzieś ten komentarz, ale no zobacz, że pomimo tego, że mam go gdzieś i nie, nie, nie skupiam się tak na nim bardzo mocno na co dzień, no to ja go jednak zapamiętałam, tak? Mój mózg jednak zapamiętał ten komentarz i byłam w stanie na przykład go teraz przywołać z pamięci. Więc warto zapamiętać, że tak po prostu działa nasz mózg, że on wyłapuje te negatywne aspekty rzeczywistości, a poza tym jeszcze nasz mózg cechuje się takim myśleniem czarno-białym. Dlatego u niektórych z nas każdy błąd, każde takie powinięcie się nogi, krzywe spojrzenie innej osoby możemy rozpatrywać jako po prostu koniec świata. Możemy to rozpatrywać bardzo zero-jedynkowo, czyli że ktoś nas lubi albo nas nienawidzi. Albo jestem okej versus jestem do dupy. I jeszcze jedna jest cecha mózgu, która nie sprzyja temu, żeby, żeby ten wewnętrzny krytyk sobie, nie wiem, poszedł. Zresztą nie chcemy, żeby on sobie poszedł, o tym też powiem. Otóż najstarsza część naszego mózgu skupia się na tym, żeby przetrwać, to już powiedziałam. A żeby przetrwać, to ta część mózgu faworyzuje czynności, działania, które już znamy, czyli nawyki, bo one są znane, komfortowe, wiemy, jaki one dadzą efekt, a wszelkie nowości, wszelkie zmiany są po prostu zagrażające, bo nie wiadomo, co one przyniosą, czy będzie z nich jakaś nagroda, czy może zamienią się w jakieś zagrożenie naszego zdrowia albo życia. Dlatego ten taki cichy głosik, który my słyszymy, który bywa, że nas na przykład stopuje przed jakimiś zmianami w życiu albo przed działaniem, to właśnie on to robi po to, żeby nie narażać nas na, na niebezpieczeństwo. No i wiadomo, że w prehistorii ten głosik mógł mieć taką formę: nie wchodź do tej ciemnej jaskini, w której nigdy nie byłeś, po co ci to? <laughs> Prawda? Ale dzisiaj ten głosik może mieć formę na przykład nie próbuj, po co, po co jak ci się nie uda? Co, co się stanie, jak ci się nie uda? Więc warto też o tym pamiętać i ten wstęp jest bardzo ważny, ale powiedziałam właśnie o tym mózgu parę słów, bo już takie uzmysłowienie sobie, że wszyscy tego doświadczamy, że to trochę tak działa wbrew nam, ten mechanizm, że po prostu on jest zaszyty w naszym mózgu bardzo głęboko i że nasz mózg po prostu tak ma, to ta wiedza i ta akceptacja już w pewien sposób zdejmuje z barku, z naszych barków taki ciężar, taki ciężar, że coś z nami jest nie tak. Otóż no nie, <laughs> z nami nic nie jest nie tak, każdy w mniejszym lub większym stopniu tego doświadcza, ale osoby, które w mniejszym stopniu tego doświadczają, albo nie działa to na nich niekorzystnie i tak negatywnie, mają wyrobione pewne mechanizmy, pewne sposoby, które pozwalają im właśnie działać, żyć, wprowadzać zmiany pomimo tego głosu. I to nie jest fizyka jądrowa, oczywiście, <laughs> te sposoby, ale to wymaga wysiłku. Dlatego jeśli spodziewasz się, że ja ci dzisiaj powiem, że wystarczy powiedzieć pięć razy jesteś super i że po prostu zmieni się cały nasz światopogląd, no to się mylisz. <laughs> Natomiast o mówieniu do siebie też będę dużo mówić, ale musimy pamiętać, że to jednak wymaga wysiłku, zaangażowania. Natomiast ja uważam, że warto, bo czasem taki głos wewnętrznego krytyka powoduje, że na przykład nie podążamy ścieżką życia, którą chcemy podążać, albo nie sięgamy w ogóle po nasze marzenia, albo mamy bardzo kiepską relację ze sobą, nienawidzimy siebie, nie jesteśmy w stanie ze sobą na przykład przebywać w samotności. Bywa też, że to może podkopywać nasze takie relacje z innymi, albo może też spowodować, że wpadniemy w depresję. To też może być jakiś czynnik się do tego przyczyniający. Masło maślane. Czynnik się przyczyniający <laughs> do wpadnięcia w depresję, więc warto pracować nad tym głosem wewnętrznego krytyka. I jeśli mnie słuchasz i znasz, <laughs> to, to wiesz, że ja powtarzam, po, powtarzam to po prostu jak zdarta płyta, ale będę to powtarzać, bo to jest bardzo ważne, że relacja ze sobą, inwestycja w siebie to jest najlepsza możliwa inwestycja, bo ze sobą jesteśmy do końca życia, ze swoją głową, dlatego warto zainwestować czas i wysiłek w pracę ze swoim wewnętrznym krytykiem, no bo tutaj w tym przypadku nawet nie musisz jakoś wybitnie inwestować pieniędzy. Warto to po prostu przepracować i dzisiaj mam dla Ciebie kilka takich moich ulubionych sposobów pracy z wewnętrznym krytykiem. I ja mówię pracy z wewnętrznym krytykiem, a nie mówię czegoś w stylu, że pozbycie się wewnętrznego krytyka albo takie uciszanie, no może troszeczkę uciszanie w sensie zmniejszenie głośności <laughs> tego głosu wewnętrznego krytyka, dlatego że nie da się całkowicie pozbyć wewnętrznego krytyka, bo to jest część naszego mózgu i bywa, że ta część mózgu i ten głos wewnętrznego krytyka jest nam potrzebny, bo <laughs> tak sobie teraz pomyślałam, że może gdyby ten głosik wewnętrzny mieli wszyscy bohaterowie horrorów, to ten głosik mógłby im powiedzieć, że słuchajcie, jest, jak jesteście w ciemnym lesie, to się nie rozdzielajcie. Albo <laughs> jak widzisz podejrzanie wyglądającą piwnicę, to tam nie wchodź. To może te filmy by zupełnie inaczej wyglądały, ale znowu ten głosik jest nam potrzebny, bo on też nas informuje na przykład o potencjalnym zagrożeniu. Więc warto, żeby on jakby z nami był, ale właśnie, żeby on był wspierający, a nie utrudniający i żeby on nie był na maksa z głośnością, po prostu będzie przekrzykiwał wszelkie nasze takie myśli wspierające. Więc warto popracować nad tą relacją z wewnętrznym krytykiem. No i uwaga, niektóre z tych sposobów mogą sprawić nawet, że ten wewnętrzny krytyk stanie się takim dobrym ziomem, <laughs> takim przyjacielem, który będzie, który będzie po prostu ci pomagał na różnych etapach życia. Sposób pierwszy i chyba mój ulubiony, mój faworyt w tym zestawieniu, bo to jest racjonalizacja. To jest technika też często używana w różnych nurtach terapeutycznych, na przykład w terapii poznawczo-behawioralnej. Chodzi w tej racjonalizacji o to, żeby spojrzeć na daną sytuację w takim całym ujęciu, żeby spojrzeć na taki szerszy kontekst. Dlatego kiedy mój wewnętrzny krytyk się odzywa, i tutaj będą, uwaga, moje realne przykłady, <laughs> które słyszę, jeśli mój wewnętrzny krytyk mówi, patrz, ta osoba ma takie sukcesy w biznesie, no sprzedaje kurs za setki tysięcy złotych, a ty nawet kursu nie masz, tylko jakieś e-booki, no kiepsko sobie radzisz. Jeśli mój wewnętrzny krytyk mówi mi coś takiego, no to nawet jeśli faktem jest to, że ktoś na przykład zarobił więcej na kursie, to ja się staram sobie tą sytuację zracjonalizować, no i spojrzeć na szerszy kontekst tej sytuacji, zadając sobie takie pytania na przykład w tym konkretnym kontekście jak, czy ja robię dokładnie to samo, co ta osoba? No nie. Dlatego no, bardzo możliwe, że będę miała po prostu inne rezultaty, bo nie robię dokładnie tego samego. Mówię też sobie, że no przecież jesteśmy zupełnie innymi osobami. I nasza ścieżka biznesowa, życiowa też wygląda zupełnie inaczej. Mówię też sobie, że na pewno mamy też różne zasoby związane z czasem, z mocnymi stronami, które możemy w różny sposób wykorzystywać, a za tym idzie jakiś określony efekt. Mówię też sobie, i to jest bardzo wspierające pytanie, czy to, że ona albo on zarabia na tym swoim kursie bardzo dużo, oznacza, że ja nie mogę na swoim poletku też zarobić na przykład na kursie dużo albo na innym produkcie, na innej usłudze? No nie, to wcale nie oznacza tego. To, że ktoś coś robi, to nie oznacza, że ja nie mogę. I takie spojrzenie na szerszy kontekst, a nie tylko na taki jeden malutki wycinek, powoduje, że ja sobie racjonalizuję tą myśl. I czasem też się zastanawiam na przykład, czy to jest prawda, albo czy to jest cała prawda. No bo w przypadku tego kursu, no to prawdą może być to, że ktoś faktycznie zarobił więcej, ale na przykład kiedy doświadczam odrzucenia, na przykład takiego romantycznego, no to mogę z automatu usłyszeć taki głos, który mi mówi, o, nikt cię nie kocha, coś, czegoś takiego. A w takim momencie warto zastanowić się, zracjonalizować tę sytuację i zastanowić się, czy to jest prawda. No bo często się okazuje, że nie, to nie jest prawda, bo kocha cię wiele osób i wiele osób ty kochasz, tylko może ta konkretna osoba cię nie kocha. I ten sposób może się sprawdzić też dla osób, które lubią, e, lubią patrzeć na fakty, na konkrety, lubią sobie urealnić sytuację i upewnić się, jak ta sytuacja tak naprawdę wygląda, więc naprawdę polecam. No mój ulubiony, tak jak wspominałam. Sposób numer drugi, również bardzo, bardzo fajny, to jest życzliwy dialog wewnętrzny. I ten życzliwy dialog wewnętrzny łączy się trochę z racjonalizacją, no bo często ten życzliwy dialog wewnętrzny może się składać na przykład z racjonalizacji. Ale tak ogólnie mówiąc, życzliwy dialog wewnętrzny, będę to nazywała dialogiem, żeby nie powtarzać tych trzech słów, <laughs> bardzo długie sformułowanie, polega na takim wręcz wdaniu się w dyskusję, w rozmowę z tym wewnętrznym krytykiem, z tym cichym głosikiem, który nam na przykład mówi, że jesteś beznadziejna. Bo możemy to przyjąć i pozwolić, żeby te myśli, żeby ta myśl nas po prostu przytłoczyła i stała się takim filtrem, przez który będziemy postrzegać siebie, postrzegać świat. A możemy zacząć gadać z tą myślą i mówić do siebie wręcz, do takiego <laughs> do siebie albo do swojego wewnętrznego krytyka, na przykład coś takiego. Ale dlaczego tak mówisz? W ogóle to nie jest wspierające, a ja chcę być dla siebie życzliwa, no bo jak inaczej mam zbudować fajną relację ze sobą? No nie mówi się takich rzeczy do kogoś, kogo chcesz polubić. I wcale nie jestem beznadziejna. To, że popełniłam jakiś jeden błąd, wcale nie oznacza, że jestem beznadziejną osobą.
To oznacza tylko to, że w konkretnej sytuacji popełniłam błąd. Zobacz, że ten fragment dialogu możemy tak nacechować różnymi narzędziami, no bo była tam i racjonalizacja, czyli spojrzenie na taki, na taki szerszy kontekst. Możemy też zastanowić się na przykład, co w takiej sytuacji powiedzieli, powiedzielibyśmy na przykład bliskiej osobie albo przyjaciółce. Więc do tego dialogu, do tego fragmentu dialogu możemy dorzucić coś takiego. Kurczę, swojej najlepszej przyjaciółce bym powiedziała, że totalnie nie ma się czym martwić, że błąd to nie koniec świata i nie definiuje jej wartości. Może powiem to sama sobie. W końcu, jak ja nie będę swoją przyjaciółką, no to jak mam oczekiwać, że inni będą dla mnie tacy sami, w sensie wspierający. Więc chcę zacząć siebie traktować ze wsparciem, życzliwie jak przyjaciółkę. Zatem Paulina, nie martw się, <laughs> to nie koniec świata. Możesz ten błąd naprawić albo co lepsze, możesz się z niego nauczyć i zrobić coś inaczej następnym razem. I w tym dialogu wewnętrznym możesz różne sposoby sobie zawrzeć. Na przykład wspomnianą racjonalizację, właśnie mówienie do siebie jak do przyjaciółki, albo może takie zastanowienie się, okej, co mogę zrobić z sytuacją, która spowodowała, że ten krytyk się w ogóle zaczął odzywać, zaczął krzyczeć. Bo to może też wzbudzić taką proaktywność i takie nastawienie na rozwiązanie problemu. Więc tutaj tak naprawdę no, nie dość, że wspieramy siebie, życzliwie mówimy do siebie, to jeszcze szukamy jakiegoś rozwiązania, więc to jest dwie pieczenie albo i milion pieczeni na jednym ogniu. Bo nawet jeśli wezmę ten przykład taki mój biznesowy, porównywanie się pod kątem biznesu, no to mogę siebie wesprzeć i mówić życzliwie, plus mogę też się zastanowić, okej, co ja mogę zrobić, czego się mogę nauczyć, na przykład od tej osoby, z którą się porównuję, żeby właśnie wprowadzić to u siebie, czymś się zainspirować, zrobić coś nowego, zrobić coś inaczej. I taki dialog możemy prowadzić w głowie, możemy też go prowadzić na głos. Najlepiej jak jesteśmy sami <laughs> oczywiście. Ja zazwyczaj robię, robię ten dialog w głowie, ale ja często elementy tego dialogu opisuję w dzienniku, bo bardzo często w moim dzienniku można zobaczyć takie rzeczy jak na przykład słowa dam radę, poradzisz sobie, masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby to osiągnąć, jesteś super. <laughs> Bardzo często piszę, że jestem super i ja wiem, jak to brzmi, ale mnie się to sprawdza. Więc zachęcam do testowania w ogóle różnych tekstów, różnych zdań, różnych komunikatów i takie sprawdzenie, które z tych komunikatów będą powodowały, że po prostu będziesz czuła się, czuł lepiej, że będzie ci tak ciepło na serduszku. I to jest taki chyba najlepszy, najlepszy dowód na to, że ten konkretny komunikat u ciebie fajnie działa. Sposób numer trzy. To jest zrozumienie i przypominanie sobie, że nie jesteśmy swoimi myślami, ani swoimi emocjami. No bo zobacz, że w ciągu jednej doby nawet po prostu milion myśli przelatuje nam przez głowę, milion różnych uczuć. I nie jesteśmy każdą z tych jednej myśli, tak? Im szybciej zrozumiemy, tym szybciej to nas tak wyzwoli naprawdę. I żeby uświadomić sobie tą nietrwałość i taką przemijalność naszych myśli, to albo możesz sobie taką frazę nie jestem swoimi myślami zawrzeć w, w tym dialogu wewnętrznym, albo w dzienniku pisać, albo możesz zawrzeć to w sposobie numer cztery, o którym zaraz powiem, albo możesz też zrobić ze mną takie ćwiczenie wyobrażeniowe. Ćwiczenie wyobrażeniowe, które jest taką nowością w tym podcaście i to ćwiczenie pomoże Ci zobrazować sobie właśnie tą przemijalność myśli. I to jest nowość, jestem ciekawa, jak to przyjmiecie, więc startujemy. Usiądź wygodnie albo połóż się i zamknij oczy. Możesz też zrobić to ćwiczenie, gdy jesteś na dworze i obserwujesz chmury na niebie. Wtedy nie musisz zamykać oczu. Wyobraź sobie, że obserwujesz niebo pełne chmur. Niektóre chmury są mniejsze, niektóre większe, niektóre są takimi czarnymi chmurami burzowymi, a niektóre są białe i leciutkie. Te chmury to twoje myśli. Pojawiają się przed twoimi oczami, płyną sobie po niebie, ale zaraz znikają. Są tylko na chwilę. Nie musisz się do nich przywiązywać, bo są przed twoimi oczami tylko przez sekundy, a potem już ich nie ma. I to samo dzieje się z twoimi myślami. Mogą być negatywne, jak burzowe chmury, mogą być przyjemne, jak białe obłoczki. Wszystkie one pojawiają się w twojej głowie na chwilę, a potem znikają. Nie przywiązuj się zatem do nich, pozwól im płynąć swoim rytmem. Zaobserwuj je, a potem pozwól im zniknąć. To ćwiczenie jest silnym ćwiczeniem, zwłaszcza jeśli w tym ćwiczeniu te nasze chmurki będą nabierały konkretnych słów. Może będzie jakaś chmurka z napisem jesteś do dupy, a inna chmurka to będzie chmurka z napisem co by tu zjeść na obiad, a jeszcze inna chmurka to będzie chmurka z napisem ciekawe dlaczego węże nie mają kończyn. <laughs> W sensie chodzi o to, żeby, żeby zobaczyć, że mamy bardzo różne myśli w ciągu dnia i nie ma co się do nich po prostu przywiązywać. I tą wersję tego ćwiczenia możesz też na przykład zrobić, jakbyś obserwowała, obserwował auta jadące po autostradzie. Wtedy te auta są taką wizualizacją naszych myśli. No i ten proces właśnie może się powtórzyć, czyli, czyli podobnie jak z tymi chmurkami. Auta, które się pojawiają na chwilę na autostradzie i potem znikają. I ja bardzo polecam w ogóle takie ćwiczenie sobie robić, czy to właśnie prowadzone, nie wiem, z moim głosem albo z jakimś innym głosem, albo po prostu sobie wyobrażać to w głowie, czy to w ramach medytacji, czy po prostu w momencie, kiedy na przykład męczą cię takie uporczywe, powracające negatywne myśli, a jeśli to ćwiczenie zrobisz, to koniecznie napisz tutaj w komentarzu na Spotify'u i na YouTubie, bo jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle mój głos jakoś tak ci pomógł w tym ćwiczeniu, bo ja często mam takie poczucie, że mój głos ani nie jest kojący, ani nie jest jakiś taki miły dla ucha, więc no to, to jest część mojego wewnętrznego krytyka właśnie, który, który mi to podpowiada. To jest taka chmurka burzowa, moja własna chmurka burzowa, która mi czasem przelatuje przez głowę, ale staram się do niej nie przywiązywać. No ale znowu, informacja od ciebie też pomoże mi sprawdzić, czy to jest prawda, <laughs> więc będę wdzięczna.
Sposób numer cztery. Bo powiedziałam przed chwilą, że myśli są chwilowe, ale one mogą też do nas wracać. Może być tak, że my w dzieciństwie usłyszeliśmy wiele razy na przykład, że jesteś beznadziejna, na przykład od bliskich. I może być tak, że te myśli powtórzone tyle razy, te słowa stały się dla nas takim przekonaniem. Po prostu wdrukowały nam się bardzo silnie w głowę i one po prostu jak, jak takie uporczywe chmurki burzowe do nas wracają i ciągle nam się na tym niebie pojawiają. I w takim przypadku warto wprowadzić coś, co nazywa się nawykiem myślowym. Warto zacząć budować nawyk myślowy, a ten nawyk myślowy wiąże się po prostu z taką siłą afirmacji. Bo jeśli powtórzyliście wy albo ktoś inny powtórzył wam w twarz <laughs> ileś razy na przykład to, że jesteś beznadziejna, no to żeby zbudować nowy komunikat wspierający, żeby zamienić ten komunikat na wspierający, żeby go zrównoważyć, no to musicie wiele razy, musisz wiele razy powtórzyć nowe słowa, nowe komunikaty, aż one staną się takimi nowymi myślowymi nawykami. I ja gorąco w ogóle wierzę w siłę afirmacji, no bo to znowu po prostu jest nawyk myślowy, a przez to, że my sobie te afirmacje powtarzamy albo zwracamy na nie uwagę, no to znowu to, na co my, to, to na, na czym my skupiamy swoją uwagę, rośnie w naszych oczach, nabiera wartości. Dlatego zaczynamy w to wierzyć. Dlatego ja afirmacje mam wszędzie wokół siebie, <laughs> naprawdę wszędzie. Mam afirmacje w postaci tatuaży, mam afirmacje w postaci napisów na kubkach, na koszulkach, mam afirmacje na ekranie smartfona, na pulpicie, na, na tablicy inspiracji. Często też piszę afirmacje, o czym już wspominałam w dzienniku, więc zachęcam Cię do stworzenia takiej własnej listy afirmacji, no, która będzie poniekąd negowała to, co mówi do Ciebie ten wewnętrzny krytyk. I to mogą być bardzo różne słowa, na przykład ze wszystkim sobie poradzę, albo błędy to normalna część procesu nauki. Warto dobrać w ogóle taki styl tych afirmacji, który będzie do ciebie pasował, z którym się będziesz zgadzać, no bo ja na przykład nie wyobrażam sobie, żebym mówiła do siebie jesteś boginią życia. No nie, no po prostu to, to nie jest w moim stylu, ale na przykład słowa typu poradzisz sobie ze wszystkim, co cię spotka, albo dasz radę, albo jesteś super. <laughs> To już są takie komunikaty, które totalnie trafiają do mojego serca. I no ważne jest to, żeby właśnie te komunikaty były wspierające dla ciebie i warto po prostu sobie je powtarzać. Czy to w dzienniku, czy to w głowie, czy to na głos. Warto się otaczać tymi komunikatami, czyli mieć je gdzieś nawet spisane w różnych miejscach, do których udają się twoje oczy, żeby to było cały czas przed twoimi oczami, żeby to cały czas było jakby w polu twojej uwagi. To może być też taka myśl, te komunikaty, którą będziesz powtarzała, powtarzał na przykład w dialogu wewnętrznym, w tym życzliwym dialogu wewnętrznym albo w tym ćwiczeniu z chmurkami. Więc to naprawdę ma bardzo dużą siłę. Polecam spróbować, tym bardziej, że to nie kosztuje nas za wiele. Może troszeczkę wysiłku i czasu, ale nie aż tak strasznie dużo. To może być część naszego dnia, część na, jakiejś naszej rutyny, więc no warto spróbować. Na mnie działa to świetnie.
I sposób numer pięć to jest taki ostatni, to jest sposób, który ja rzadko stosuję, ale on też może być bardzo silny, zwłaszcza jeśli wewnętrzny krytyk bardzo ci dowala. To sposób, który również wykorzystuje poniekąd taką siłę wyobrażenia, bo chodzi w nim o to, żeby sobie spersonifikować tego wewnętrznego krytyka, to znaczy nadać mu pewne cechy, zrobić z tego wewnętrznego krytyka taką odrębną osobę. Jeśli twój wewnętrzny krytyk byłby osobą, to jakby się nazywał? I warto mu nadać takie, takie imię, które albo będzie pokazywało, że to jest taka inna strona ciebie. Na przykład ja mogłabym nazwać mojego wewnętrznego krytyka Marudna Paulina, <laughs> ale to może być też zupełnie odrębna osoba, która nie ma z tobą nic wspólnego. Ale weźmy tą moją marudną Paulinę na tapet. Więc jak teraz ta marudna Paulina mogłaby wyglądać? Mogłaby być na przykład w moim wyobrażeniu niską, małą dziewczynką z takimi rozczapiżonymi włosami. Mogłaby mieć na twarzy na przykład ciągły grymas i takie zmarszczone brwi. Mogłaby też skakać w ogóle w miejscu ze złości, że na przykład ktoś inny sobie radzi lepiej od niej. I spróbuj tej swojej osobie nadać jak najwięcej cech, po prostu ją sobie wyobraź, po prostu zbuduj sobie taki obraz tej osoby i to nie musisz właśnie być ty, tak jak wspominałam, to może być jakaś osoba z twojej przeszłości, to może być nawet jakaś taka postać fikcyjna, nie wiem, z filmu, z serialu, to może być też postać zupełnie nieistniejąca, którą wymyślisz, no bo ty decydujesz, jaka by to była osoba, jak sobie ją wyobrażasz. Za każdym razem, kiedy słyszysz ten głos wewnętrznego krytyka, no to wyobraź sobie, że to właśnie ta osoba, którą sobie wyobraziłeś, wyobraziłaś, której nadałaś pewne cechy i możesz zacząć albo rozmawiać z tą osobą, nawet w formie takiego życzliwego dialogu wewnętrznego, albo możesz tej osobie zaoferować swoje wsparcie, możesz sobie wyobrazić, że się do tej osoby uśmiechasz, że ją przytulasz, że mówisz jej, że wszystko będzie dobrze, że po prostu pokazujesz tej osobie, że jest z tobą bezpieczna. I możesz poprosić, żeby nie mówiła do ciebie na przykład wspierających rzeczy. I po co my to w ogóle robimy? Żeby uzmysłowić sobie za pomocą konkretnego zabiegu, konkretnego ćwiczenia, że znowu nie jesteśmy swoimi myślami. Dlatego te myśli negatywne bierzemy, przybieramy je w taką zewnętrzną formę, odrębną od nas osobę, która obok nas stoi, idzie za nami, gdzieś tam idzie z nami ramię w ramię, z którą po prostu dyskutujemy, do której jakieś komunikaty kierujemy. No to ułatwia takie właśnie znowu przekonanie, że nie jesteśmy naszymi myślami, że to są pewne myśli, których możemy słuchać, ale niekoniecznie wcale musimy ich słuchać i brać je do serca. No i to jest koniec. To te pięć sposobów to są moje ulubione sposoby. Oczywiście to nie są jedyne sposoby, jest ich o wiele więcej, ale na początek sugeruję Ci spróbować właśnie tych. I co jest bardzo ważne w tym procesie, to wyrozumiałość do siebie, no bo nie od razu Rzym zbudowano, tak? <laughs> Nie od razu weźmiemy te sposoby i zaczną dla nas świetnie działać. Musimy po prostu to przetestować, spróbować ileś razy. A po drugie, nawet jeśli przepracujemy swoją relację z wewnętrznym krytykiem, to zastanówmy się, czy nie ma wokół nas zewnętrznego krytyka, czy nie ma wokół nas ludzi, którzy nas wiecznie krytykują, którzy torpedują nasze pomysły, którzy nam umniejszają, no żeby się nie okazało, że jak poradzimy sobie z tym wewnętrznym krytykiem, no to koło nas będzie cały czas zewnętrzny krytyk, który będzie nam i tak dowalał. I ja mam nadzieję szczerą, że te sposoby Ci pomogą.
Więc koniecznie, koniecznie daj znać, jak Ci się ten odcinek spodobał, czy te sposoby się sprawdziły. A jeśli może chcesz posłuchać odcinka o czymś konkretnym, jakiś konkretny temat Cię interesuje, to również napisz w komentarzu zarówno na YouTubie, jak i na Spotify, bo już można, więc będę mega wdzięczna i chętnie taki temat podejmę w, no, w kolejnych odcinkach. A jeśli cenisz moją pracę, jeśli uważasz, że ten odcinek może się komuś przydać, to możesz go udostępnić w mediach społecznościowych i mnie oznaczyć, a ja chętnie oznaczenie to zobaczę i Ci osobiście podziękuję. A dzięki takim udostępnieniom podcast może trafić do szerszego grona słuchaczy, więc jeszcze więcej osób może zacząć żyć w zgodzie ze sobą. Także dziękuję za Twoją pomoc, dziękuję za wysłuchanie tego odcinka do końca i do usłyszenia za tydzień.